Siemanko widzowie, witajcie po dłuższej przerwie. Niestety nie mogłem nagrywać, ale tym razem obiecuję, że nagrania z gotowania i pieczenia w elektrycznej frytkownicy na gorące powietrze Ninja będą pojawiały się częściej. I dzisiaj na pierwszy ogień pokażę Wam, jak przygotować grzankę, tudzież zapiekankę, jak inni mówią. Ten program, który ja pokażę, właśnie nadaje się też do odgrzewania różnych fajnych zapiekanek ze sklepu, na przykład z Biedronki, czy tam z jakichś innych gotowych zapieksów. Także zapraszam. Włączamy frytkownicę, nastawiamy sobie program Bake, czyli pieczenie. Ja ustawiam na dwieście stopni i czas cztery minutki. Powinno wystarczyć. cztery minuty. To jest właśnie najlepsze w tej frytkownicy, że tutaj wszystko idzie w parę minut zrobić. Dlaczego ustawiam na bake? Ustawiam na bake, ponieważ na innych programach zauważyłem, że włącza się ten wiatrak bardzo mocny, żeby to powietrze cyrkulowało i czasami potrafi zwiać ser. No tutaj, natomiast tutaj w tym programie Bake ten wiatrak zaczyna działać wolniej od początku i dzięki temu ten ser pozostaje nam na bułce. Ja już swoją bułeczkę tutaj z serkiem wrzuciłem. No i zaczynamy. Widzimy się za chwilę. No i czas dobiega końca. Już słyszałem jakieś skwierczenie. Zaraz zobaczymy, co z tego wyszło. No, zobaczcie. Pięknie ser się przypiekł. Grzanka też już jest, uwaga, oczywiście gorące. Ale bułka jest ła, chrupiąca. Na pewno słychać. Au, au, au. Ciepłe. Także słuchajcie, no cztery minutki, dwieście stopni. Grzaneczka gotowa. Test smaku, jak to zwykle u mnie. Mmm. Mega. Zapraszam niedługo na kolejne filmiki, także subskrybujcie kanał, dawajcie lajki. Naprawdę obiecuję, postaram się teraz częściej wrzucać. Wszystkie problemy już odeszły, także jedziemy dalej. Smacznego!